Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam bardzo serdecznie ósmego maja w sobotę. Dzisiaj wspomnienie świętego Stanisława, biskupa, męczennika, patrona Polski. Moi drodzy, dzisiaj usłyszymy po raz kolejny już, w ostatnich dniach był czytany, chyba tydzień temu, fragment właśnie o tym, że Jezus mówi, jest dobrym pasterzem. I dzisiaj usłyszymy też ten fragment z Ewangelii według świętego Jana. Jest to rozdział dziesiąty, wersety od jedenastego do szesnastego. Jeszua rzekł: Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje swoje życie za owce. Najemnik, ponieważ nie jest pasterzem, a owce nie są jego własnością, kiedy widzi wilka, porzuca owce i ucieka, a wilk je wywleka i rozprasza. Najemnik zachowuje się tak, bo jest tym, czym jest, najemnikiem. Nie obchodzi go więc, co stanie się z owcami. Ja jestem dobrym pasterzem, znam moje, a moje znają mnie, tak jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca. I daję swoje życie za owce. Mam też inne owce, które nie są z tej owczarni. Muszę je przyprowadzić i będą słyszeć mój głos. I będzie jedna trzoda i jeden pasterz. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Moi drodzy, ten fragment dzisiaj jest przeczytany, jeszcze raz powtórzę, w uroczystość świętego Stanisława, patrona Polski, wspaniałego biskupa, no i męczennika. Oddał życie. Chciałbym to odnieść do pasterzy, do nas, do kapłanów, do biskupów. Tymi pasterzami jesteście w różnych miejscach otoczeni, znacie ich. Dużo się mówi też o pasterzach, o księżach, o biskupach. Oczywiście bardzo często w mediach można usłyszeć o tych negatywnych stronach niektórych pasterzy, o jakichś skandalach. Nie chciałbym oczywiście tutaj wchodzić w różne grzechy, które wywlekają już i tak media publiczne niektórych, niektórych biskupów czy niektórych kapłanów. Chciałbym wam dzisiaj zaproponować w uroczystość właśnie świętego biskupa Stanisława, patrona Polski, nowennę za księży i biskupów o miłość do Eucharystii.
Moi drodzy, tak bardzo potrzebujemy wzajemnego wsparcia. Popatrzcie, wiele razy wy do nas przychodzicie i modlicie się w naszy-, i prosicie, abyśmy modlili się w waszej intencji. Polecacie nam różne sprawy. Niedawno wielu prosiło, pisało o to, aby pomodlić się za ich wnuka, wnuczkę, syna, córkę, którzy zdają egzaminy maturalne. Ja sam odprawiałem każdego dnia mszę świętą właśnie w tej intencji, modląc się. Wiele razy prosicie nas o, o modlitwę, bo małżeństwo gdzieś tam się wali, albo bo ktoś zachoruje. No przeróżne, przeróżne są te intencje. My oczywiście często się modlimy, po to jesteśmy, wstawiamy się za wami. Ale też y, może właśnie to jest taka chwila, w której chcemy was poprosić. Módlcie się wy za nas. Bo jeśli my będziemy święci, tak jak był święty ten biskup męczennik, święty Stanisław, jeśli my będziemy święci jako pasterze, duszpasterze, kapłani, biskupi, to i wtedy wam, ludziom, którzy słuchacie często naszych homilii, modlicie się razem z nami, wam będzie wtedy też łatwiej dojść do tej świętości. Dlatego taka nowenna została zaproponowana przez jednego z kapłanów, może wam znany, ksiądz Teodor z Teobańkologii, razem z księdzem Dominikiem Chmielewskim. My, jako Różaniec Bez Granic, też zostaliśmy poproszeni o włączenie się do tej nowenny i będziemy chcieli, no właśnie, prowadzić też na Różańcu Bez Granic was w takiej nowennie od trzynastego maja, więc już niedługo, do piątego lipca. I w jednej intencji właśnie za księży i biskupów o miłość do Eucharystii, bo potrzebujemy dobrych pasterzy. Tak jak dzisiaj Pan Jezus powiedział o sobie, jestem dobrym pasterzem, który oddaje życie. My też chcemy, żeby wokół nas byli dobrzy, święci pasterze, którzy oddadzą życie za swoich parafian, za wiernych, za diecezjan. Więc już dzisiaj warto o tym pomyśleć. I już dzisiaj chcę Wam za to bardzo podziękować, za każdą modlitwę. Życzę dobrego, błogosławionego dnia. Niech Pan Bóg da Wam te łaski, które są potrzebne, aby iść drogami świętymi. Z Panem Bogiem i do zobaczenia, jeśli Bóg da.